Matka w areszcie. Bo poszła do szkoły za córkę USA, poszła do szkoły zamiast córki, nikt nie zauważył. 30-latka trafiła do aresztu. Casey Garcia założyła bluzę z kapturem, maseczkę i okulary, po czym poszła do szkoły w teksańskim San Elizario, zamiast swojej 13-letniej córki. Przez cały dzień nikt nie zauważył, że uczennica to tak naprawdę 30-letnia kobieta. Choć Garcia zapewnia, że robiła wszystko ze szlachetnych pobudek, to za nietypową akcję odpowie przed sądem. Jestem tu cały dzień, staję twarzą w twarz z nauczycielami. Czy wyglądam jak uczennica siódmej klasy? Pytała Casey Garcia w wideo opublikowanym w ostatni czwartek na YouTubie. W 6-minutowym materiale kobieta wychodzi z łazienki w szkole, spaceruje korytarzami, pozdrawia nawet dyrektora placówki. Kobieta w kolejnym nagraniu przyznała, że spędziła w szkole cały dzień, a jedyne problemy, jakie ją spotkały, to upomnienia od nauczycieli, którzy kilkukrotnie kazali schować jej telefon. Nie robiłam tego dla wyświetleń, nie robiłam tego dla wyświetleń czy sławy, tłumaczyła Garcia, która zapewniła, że chciała pokazać, jak łatwo jest przypadkowym osobom wejść do szkoły. Mówię wam, potrzebujemy lepszej ochrony dla naszych dzieci. To chciałam udowodnić, zapewniła. Zarzuty i areszt. Dzień później sprawą zainteresowała się teksańska policja. CBS 12 News informuje, że kobieta została zatrzymana w swoim domu, a następnie przewieziona do aresztu. Usłyszała zarzuty popełnienia przestępstwa przez wtargnięcie na teren szkoły i manipulowanie dokumentacją rządową. Jeszcze tego samego dnia opuściła areszt po wpłacie $7908 kaucji. Nagranie ze szkoły obejrzano ponad 200 tysięcy razy, spotkało się z pozytywnym odzewem internautów. Zamiast zająć się bezpieczeństwem w szkole, w pierwszej kolejności stawiają zarzuty osobie, która wykryła luki, brzmi jeden z najbardziej popularnych komentarzy. Casey Garcia do tej pory nie odpowiedziała na żadne z pytań zadanych przez dziennikarzy.